W jednym z programów pani redaktor Joanna Miziołek bardzo skrupulatnie wytknęła, że mam trzydzieści pięć lat, a zachowuję się, jakbym była w klasie piątej B.
Ja się dziwię, że, znaczy, że polityk, dorosła kobieta, trzydziestopięcio, zdaje się chyba letnia, w ogóle w taki sposób się zachowuje w programie telewizyjnym. Mówi naprawdę i znaczy, co to jest piąta A? Takie zachowania, które się tam pojawiają, szczególnie kiedy na przykład no, stara się, jak rozumiem, też przy okazji obrazić tą dziennikarkę, której ty nie lubisz, no bo nazwać ją prostytutką, to nawet nie patrzy jej w oczy. No na Boga, jak kogoś obrażam, to jestem w stanie spojrzeć mu w oczy.
Ale tam nie, nie było takiej sytuacji. Znaczy pani Zajączkowska-Hernik nie nazwała pani w ten sposób.
No nie, ale większość dziennikarzy nas. Jeżeli pani Zajączkowska-Hernik uważa, że była dziennikarką, czego ja nie uważam, że była dziennikarką, ponieważ po pierwsze na początku była zaangażowana w współpracę z Januszem Korwinem-Mikke. Ja nigdy nie uważam, że osoba, która wychodzi z polityki, stara się wejść do dziennikarstwa, później wchodzi znowu do polityki, może być uważana, postrzegana jako dziennikarz. Więc po pierwsze uważam, że nie była. No ale skoro mówi, że z własnego doświadczenia, no to ja rozumiem, że co, że ona sama siebie tak nazywa, no bo ja nie wiem, co to za środowisko, w którym ktoś przebywał i mówi o nasze środowisko prostytutki.
No nie, to, to przepraszam, Asia, no to muszę, muszę zaprotestować. Znaczy, oczywiście jest to um, określenie bardzo drastyczne, um, które ja wolałbym w tym momencie jako, powiedzmy, prestytutki um, um, takiego określenia używać. Natomiast no jednak jest tak, i to wrzucam potężny kamień do naszego własnego środowiska, które przecież oboje doskonale znamy, że bardzo duża część, nie wszyscy, bo ja bym mógł wymienić tutaj naprawdę sporo też uczciwych dziennikarzy, sporo, ale sporo to nie znaczy y, bardzo wielu. Y, no, duża część środowiska po prostu de facto się ideowo prostytuuje.